Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym tutorialu nauczymy się gwiazdy do backside siedemset dwadzieścia hyper slash pop trzysta sześćdziesiąt hyper. Tak naprawdę po gwieździe nie wykonujemy pełnego wejścia backside'a, tylko zaczynamy sobie przodem do naszego celu. Jest to również pop, który ma znacznie więcej obrotu, także ten ruch, który wykonujemy, jest pomiędzy backside'em a popem, więc warto nauczyć się obu tych setupów, tak żeby dobrze skumać, co się dzieje po tej gwieździe. Też dodatkowo podstawą do tego skoku będzie gwiazda do backside dziewięćset slash pop pięćset czterdzieści. Także jeżeli nie potraficie robić sobie tego wejścia, to zbadajcie sobie też tutorial, który wrzucę sobie w opisach. I również do tego pop trzysta sześćdziesiąt hyper, jak i siedemset dwadzieścia hyper również jest tutorial, też sobie obadajcie. Więc na samym początku robimy sobie gwiazdę do backside dziewięćset. Teraz tak naprawdę to, co próbujemy sobie zrobić, to również złapać sobie rotację twistową w pionie, czyli zamiast łamać się w biodrach, łamać się w barkach, próbujemy naszymi oboma barkami spiętymi podciągnąć skok do góry, patrząc się na cel. Więc kiedy ląduję gwiazdę, lukam sobie na mój target i podciągam spięte barki, żeby móc się zakręcić w pionie. I teraz zamiast kopać moją prawą nogą, próbuję po prostu moją lewą przeciągnąć tutaj do gleby. Nogi staram się też nie przeciągać w taki sposób, że moja noga jest na razie prosta. Po prostu próbuję na lekko podgiętym kolanie moją stopą troszeczkę wyżej przeciągnąć cały ruch i wylądować sobie tyłem do mojego celu. Na razie zróbmy sobie to powoli. Wchodzę sobie w gwiazdę, próbuję wyskoczyć, delikatnie lewą nogą przeciągam. I teraz w miarę stopniowo, tak samo jak się uczyliśmy tego, e, przy backside siedemset dwadzieścia hyper, próbujemy sobie tą nogę trochę, trochę wyżej podciągać, dalej ze spokojnym wejściem, dalej ze spokojną gwiazdą. Teraz im mocniej zrobimy sobie gwiazdę, im bardziej po gwieździe spojrzymy na cel, podciągniemy barkami nasz skok do góry, żeby go nie skręcać od razu na boki, żeby nam nie robiło salta. Zaczniemy coraz wyżej wyciągać naszego, e, hypera i coraz lepiej kopnięcie będzie mogło wyciągnąć cały ruch, tak żeby ta noga ładnie przeszła przez górę.
Im mocniej zaczniemy sobie robić ten ruch, tym bardziej zacznie nas przekręcać na tą jedną lewą nogę. Zauważycie w pewnym momencie, że wasza prawa zacznie sama lecieć do góry, a nasza lewa zaciąga ładnie do gleby. To właśnie pozwala nam złapać ten ładny ruch hypera, który po lądowaniu tak naprawdę możemy wyciągać do kolejnych cheatów, możemy sobie z niego swingować, możemy sobie robić dowolne ruchy. Dodatkowo to wejście przyda nam się również do failonga. Jeżeli też to lądowanie na tą jedną nogę jest dla Was trochę dziwne, zajrzyjcie sobie jeszcze na tutorial, na tutorial do Pop trzysta sześćdziesiąt Hyper, gdzie dokładnie tłumaczę, w jaki sposób robi się to lądowanie. Niemniej jest ono banalnie proste, tak naprawdę próbujemy kolistym ruchem pociągnąć sobie do gleby i pod koniec podciągnąć nasze prawe kolano w górę, tak żeby można było dobrze ustawić biodra do lądowania. I to wszystko, jeśli chodzi o tą kombinację. Dzięki wielkie za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnym tutorialu, no i oczywiście powodzenia w nauce.